E, Michał Gniady, wielkie gratulacje przede wszystkim, e, wspaniałe zwycięstwo. Chyba tak sobie wyobrażałeś e, w paszczy lwa pojedynek w debiucie e, w organizacji K S W.
No myślę, że tak. Troszkę nie trzymałem się gameplanu, który był założony, ale myślę, że zrobiliśmy bardzo dobrą walkę. Pociągnąłem za sobą rzeszę kibiców, którzy na pewno też mnie zauf za, za, polubią, z-, zaufają mi, bo zobaczyli, że wziąłem Jacka, który był naprawdę mocnym zawodnikiem, mocnym kickbokserem. Poszedłem w jego grę, pokazałem, że nie jestem w tym słabszy. Pokazałem też swoje judo. No i co? Myślę, że w takim momencie, przy takiej rzeszy kibiców pokonać takiego mocnego zawodnika, no bardziej wymarzony debiut być nie może, zwłaszcza że no efektowne skończenie, naprawdę dużo zwrotów akcji, bo ja tam byłem delikatnie podłączony, on był podłączony. No i co? Krwawo, mocno. No więcej wie-, powiedzieć nie mogę, bo naprawdę jestem zadowolony z siebie, że wygrałem, że nie jestem uszkodzony. A to, że trenerzy mnie pewnie mocno okrzyczą w, w najbliższych dniach, to już inna kwestia.
Ale właśnie dlaczego? Jaki był plan na tak mocnego strikera, jakim jest Jacek?
No miałem troszkę bardziej czysto trafiać, nie walić takich, powiedzmy, nieprzemyślanych, mocnych ciosów, bo jednak wchodziłem z nimi bardzo mocno. Troszkę przeszkodziła mi mata, bo parę razy się śliznąłem, a taki prześl-, prześ-, prześlizgnięty strzał, przeleciany naprawdę zabiera dużo energii. No i to, że miałem plecy i w sytuacji, w której jedna na sto bym nie wstał, to była ta właśnie, w której nie mogłem się wpiąć za te plecy i jestem na siebie zły. Mój trener od parteru, czy Przemysław Biskup, czy Filip Sadowski na pewno mnie za to nie nagrodzą, ale wstałem, pokazałem, że jestem mocnym zawodnikiem, strikerem, poszedłem w jego grę na jego terenie i myślę, że się opłaciło.
Jakie myśli się pojawiały i ile brakowało do tego końca, ale niestety w drugą stronę, kiedy to już e, trochę się na nogach e, kiwałeś i tam było blisko naprawdę już do skończenia. Gdyby Jacek to wykorzystał, to by mogło się skończyć w drugą stronę.
Szczerze mówiąc, nie byłem tam odłączony tak, żebym nie kontrolował tego, bo tam bardziej nie trafiła mnie głowa, tylko trafiła wątroba, przez co się skuliłem. Pozwoliłem sobie złapać parę dechów, a nie czułem zagrożenia z jego strony, bo te ciosy były bardzo krótkie. To nie były ciosy, które raniły mnie mocno, tylko była delikatna praca. Czułem, że przyjmuję to na rękawice i mówię trzy, cztery, pięć, on przy tym też się męczył. I mówię wstanę i wykorzystam swoją grę, jak było widać. Wstałem z tego, złapałem swój chwyt, rzuciłem tak zwane taiotoshi z judo. Poszedłem do krucyfiksa, no i tam już po prostu destrukcja, ciągła praca, praca, praca. Parę łokci, parę ciosów, no i sędzia mógł, były trzy razy chyba komenda, broń się, broń się, broń się. Przerwanie, no i lepszego debiutu wymarzyć sobie nie mogłem, nie? Druga walka, będąc w K S W w takim efektownym stylu, no każdy chciałby tak wstąpić w zawodowstwo, gdzie sześć tygodni temu miałem swój debiut.
Mhm. Mhm.
Właśnie, jakie emocje ci towarzyszyły w trakcie wyjścia, w trakcie tej walki?
Na początku miałem troszkę taki mały stres ze względu na to, że jak wszedłem do klatki, ale wszedłem, zrobiłem dwa, trzy ruchy, mówię, Michał, jesteś w tym miejscu, w którym chciałbyś być, czekałeś na to bardzo długo, stałeś tu jako Pomoc dla Damiana. Mówię, jestem teraz ja, teraz ja muszę pokazać, że jestem mocny, że zasługuję na to miejsce, bo wiem, że w kolejce do tej walki było na pewno przynajmniej stu czy dwustu chłopaków, którzy chcieliby wskoczyć, ale myślę, że sprostałem wyzwaniu. No i co? Myślę, że każdy kolejny występ będzie dużo lepszy, bo tu jednak było troszeczkę nonszalancji, takiego chaosu. No ale to jest M M A, czasem trzeba pójść na żywioł gdzieś, wiadomo, nie miałem pełnego okresu przygotowawczego, tam przygotowywałem się pod walkę, ale jednak pełen okres przygotowawczy na osiem czy dziesięć tygodni dużo lepiej bym mógł się pokazać, tak jak wcześniejszą walkę też brałem na sześć tygodni przed, gdzie nie miałem pełnego okresu, biłem się w innej kat-, w innej kategorii wagowej, ale co, czekam na kolejne wyzwania, teraz robię sobie zasłużone wakacje, myślę, że dwa tygodnie luzu, później lecę na wakacje, ale tam już zacznę sobie trenować. Wrócę święta, no i od stycznia i tak bym celował w marzec, myślę, że to będzie dobry termin, będę miał te osiem dziesięć tygodni na to, żeby zrobić pełen okres. No i myślę, że może w końcu dostanę też przeciwnika, który będzie mniej, powiedzmy, wyhypowany, mniej mocny, tak jak każdy z moich poprzednich, żeby mógł wyjść z kimś, kto będzie równy mi, a nie tak jak widać na, powiedzmy, papierze, że są dużo bardziej, skreślają mnie wszyscy buchmacherzy, ale dzięki temu zarobiłem pieniążki, więc nie ma co narzekać.